Adrian Newey może zarobić tyle, co topowi kierowcy. Powstrzymanie się od przeklinania czy poradzenie sobie z przeciążeniami w Formule 1. Co jest trudniejsze? Opowie o tym jeden z zawodników. Będzie też o kolejnej serii, którą kupił właściciel Formuły 1. Będzie o tym, dlaczego Williams zaczął pracę nad swoim samochodem o 2:00 nad ranem. Opowiem też o problemie Saubera, który wcale w Japonii się nie skończy. Zapraszam Was na kolejny ósmy bieg. Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. Ósmy bieg napędza Speedmasters. Chcesz zacząć się ścigać, a nie wiesz, jak to zrobić? Sprawdź link w opisie. Witam Was poświątecznie. Mam nadzieję, że najedzeni i wypoczęci jesteście i pełni sił i gotowi na to, żeby przeżyć kolejny weekend z Formułą 1. Kolejny nie do końca łatwy weekend, bo przecież znowu będziemy musieli wstawać dosyć wcześnie na Grand Prix Japonii, ale fani Formuły 1 z tym sobie bez problemu przecież radzą. Kochani, przychodzę do Was z kolejną porcją szybkich newsów. W czwartek kolejny ósmy bieg się pojawi. Będziemy już po rozmowach z kierowcami, więc myślę, że parę nowych, ciekawych wątków się pojawi. A początek tego odcinka to polski junior, czyli Tymek Kucharczyk, który startuje już drugi sezon w brytyjskiej Formule 3, no i ma gdzieś tam z tyłu głowy to, że chciałby w kolejnym sezonie pojawić się już w FIA Formule 3, czyli tam, gdzie jeździ Kacper Sztuka i Piotrek Wiśnicki. Na razie Tymek ma za sobą pierwszą rundę nowego sezonu, no i było tak i dobrze, i niedobrze. Była szansa na podium w jednym z trzech wyścigów, ale pod koniec wyścigu Tymek zaatakował drugą pozycję. No i niestety ostatecznie tego wyścigu nie ukończył, bo ten atak nie był udany. Dwa pozostałe wyścigi zakończone na czwartym i na szóstym miejscu. Dziewiąty w sumie w generalce po tym pierwszym weekendzie Tymek jest, więc trzymamy kciuki za kolejne dobre rundy, a ja teraz przechodzę do zakupów, jakie w ostatnim czasie poczynił właściciel Formuły 1. Tym właścicielem, część z Was pewnie dobrze to wie, jest firma Liberty Media, firma, która, no nie ma co ukrywać, odmieniła Formułę 1 i tak możemy gdzieś przeczytać opinię, że nie, tamten sport to przecież amerykanizacja, to już nie ta formuła co kiedyś. Ja się z tym zupełnie nie zgadzam. Formuła 1 za rządów Liberty Media tak naprawdę rozwinęła w pełni skrzydła, zarabiają zespoły, oglądalność jest bardzo duża, rekordowa frekwencja na wyścigach, jest bardzo dobrze z Formułą 1 i nie dam sobie wmówić, że jest inaczej. No i Formuła 1 to jest oczywiście taki klejnot w koronie Liberty Media, no ale teraz taki drugi, troszeczkę mniejszy, ale też jednak klejnot do tego arsenału Liberty Media dołącza, bo ta firma przejęła MotoGP, czyli najważniejszą serię wyścigów motocyklowych. Przejęli 86% udziałów za około 4 miliardy dolarów. Cały proces przejęcia ma się zakończyć do końca roku z jednym małym ale.
Musi się na to jeszcze zgodzić m.in. Komisja Europejska, czyli organ, który będzie rozpatrywał, czy nie będzie Liberty Media miało za dużego monopolu na serie wyścigowe. Z takiego względu kiedyś nie zgodzono się, żeby właściciel Formuły 1, poprzedni właściciel Formuły 1 też miał właśnie F1 i MotoGP. Wtedy musiał serię MotoGP sprzedać, chcąc przejąć Formułę 1. Więc pytanie, jak teraz zachowa się Komisja Europejska i inne organy, które dbają o to, żeby nie było monopolu, ale w Liberty Media są przekonani, że będzie dobrze. I to nie jest tak, że tylko Liberty Media chciało MotoGP kupić, ale też byli Katarczycy, była firma, która jest właścicielem Federacji MMA UFC, ale Liberty Media okazała się w tym wyścigu po MotoGP najlepsza. Co się może zmienić? No oczywiście liczą wszyscy na to w MotoGP, że się zmieni kwestia finansów, bo ostatni rok, w którym były publiczne dane dostępne, 2022, wtedy strata kilku milionów, taką stratę zanotowało MotoGP, a Formuła 1 to jest firma, która zarabia i to całkiem nieźle. Ostatni rok to kilkaset milionów zysku. No i na pewno MotoGP pójdzie trochę w stronę Formuły 1, jeśli chodzi o promocję, jeśli chodzi o to, jak ten sport można rozwinąć. Mają dobry wzór do naśladowania i myślę, że MotoGP może na tym tylko zyskać. Formuła 1 nie straci. To nie jest tak, że Liberty Media nagle zapomni o F1 i coś złego z tym sportem się stanie. Może jakieś cross-promocje, czyli występy motocyklistów, pokazowe jazdy w trakcie weekendów z Formułą 1. Myślę, że to nie jest wykluczone. Większa tutaj współpraca i przeplatanie się gwiazd z obu tych sportów. Myślę, że motorsport jako całość po prostu na tym zyska. Zyskać na pewno na treningach dodatkowych zyska Kimi Andrea Antonelli, czyli ten junior z Mercedesa, który szykowany jest na następcę Lewisa Hamiltona. Wkrótce zaliczą swoje pierwsze w życiu jazdy samochodem Formuły 1 w kwietniu, dokładnie 16 chyba ma się pojawić na torze Imola. Mają być też później jazdy na Red Bull Ringu. Tych testów w ogóle w tym roku ma być całkiem sporo, jeśli chodzi o Antonellego. No oczywiście nie będzie to jazda współczesnym samochodem F1, tylko Mercedesem z 2021 roku. No i to będzie jeden z takich kluczowych elementów tego sprawdzania Antonellego, czy się nadaje do świata Formuły 1, czy nie. Oczywiście F2 to jest też ważny element i to, jak on tam się będzie spisywał, ale jeśli wsiądzie do samochodu z 2021 roku, będzie robił naprawdę dobrą robotę na tych testach, będzie pokazywał dobrą poprawę formy podczas tych różnych kolejnych testów, no to po prostu utoruje sobie drogę do Formuły 1. W F2 na razie jest dziewiąty po dwóch rundach i to wcale nie jest zły wynik. Po 6 rozegranych wyścigach w 4 punktował. To jest absolutny debiutant, który pominął jeszcze Formułę 3, więc naprawdę nie jest źle.
Źle bywało u Yukiego Tsunody, jeśli chodzi o wybuchy złości. Na pewno kojarzycie te różne informacje przekazywane przez Yukiego radio, w którym było dużo bluzgów, było dużo krzyku i dużo złości po prostu. No i w zespole powiedzieli mu: Yuki, musisz się po prostu uspokoić i musisz to jakoś ogarnąć. No i on już od długiego czasu nad tym pracuje. Nie zawsze mu to wychodzi. Bahrajn, sytuacja z Danielem Ricciardo, tam swojej złości w tym sezonie nie był w stanie Yuki opanować i też niezłą wiązankę przez radio puścił, plus jeszcze tamto zachowanie po wyścigu, kiedy trochę spychał Ricciardo, no głupota totalna. Ale Yuki przyznał uczciwie: wiem, nie poradziłem sobie z tym jeszcze do końca, cały czas walczę. No i przyszedł moment, w którym Yuki mógł stwierdzić, że trochę zaczął to ogarniać, bo w trakcie wyścigu w Arabii Saudyjskiej, pamiętacie ta sytuacja, Kevin Magnussen blokujący innych zawodników, trochę naginająca, nawet nie trochę naginające przepisy, no i stracił między innymi na tym Yuki Tsunoda, który został poza torem przez Magnussena wyprzedzony. No i Yuki mówi, wtedy już byłem gotowy, żeby niezłą wiązankę przez radio puścić, ale się opanowałem. No i to jest dla mnie taki plusik i pokazanie tego, że naprawdę staram się i nad tym pracuję. Tyle, że Yuki przyznał, słuchajcie, to jest bardzo ciekawe porównanie, że kosztowało go mnóstwo energii, bo kiedy wyzbywasz się z siebie właśnie krzycząc, złoszcząc się i wykrzykując różne rzeczy przez radio, no to te emocje trochę łatwiej jest z siebie właśnie po prostu wyrzucić. No a Yuki mówił, że zachował je w sobie i bardzo dużo energii go to kosztowało. Nie wiedziałem, że to będzie tak wymagające. Zużyłem mnóstwo energii na to, żeby sobie z tą sytuacją poradzić inaczej niż poprzez krzyk, co zwykle Yuki robił. Zużyłem więcej energii na to, żeby powstrzymać się od przekleństw i od krzyku, niż na radzenie sobie z ogromnymi przeciążeniami w samochodzie. Więc powstrzymanie od przeklinania trudniejsze dla Yukiego Tsunody niż radzenie sobie z bardzo dużymi przeciążeniami w Formule 1. Yuki nadmienił też, że to jest pierwszy krok w jego drodze do bycia nowym, spokojnym Yukim. Yuki, trzymamy kciuki, bo fotel w Red Bullu być może na Ciebie czeka, tylko trzeba się uspokoić i trzeba jeździć jeszcze lepiej. Czy to się uda? Szczególnie w tę drugą rzecz trochę wątpię. Adrian Newey to jest postać kluczowa w Red Bullu i to jest postać, o której Wam ostatnio mówiłem. Pojawiły się doniesienia niemieckich dziennikarzy, że jest kuszony przez ekipę Astona Martina. No i teraz potwierdza to portal motorsport.com i jeden z moich ulubionych dziennikarzy piszących o Formule 1, czyli Włoch Roberto Quintero. Lawrence Stroll ma bardzo mocno walczyć o Adriana Neweya. No i słuchajcie, miał mu zaproponować kontrakt porównywalny z najlepiej zarabiającymi kierowcami w stawce. Taki Max Verstappen teraz typuje się, że zarabia między 50 a 60 milionów euro za sezon. Hamilton też w tych okolicach, w okolicach 45-50. Leclerc trochę mniej, Alonso też w okolicach pewnie 40. W każdym razie tyle miałby Lawrence Stroll zaproponować Neweyowi. No i ciekawe, czy się skusi, bo to rzeczywiście, nie ma co ukrywać, dosyć przyjemna propozycja. Nie wiem, jak wyglądają jego zarobki w tym momencie w Red Bullu. Na pewno to jest co najmniej naście milionów, może 10, ale jest różnica. Zakładając, to strzelam, jeśli w Red Bullu zarabia, nie wiem, 20 parę, a tutaj miałby dostać, nie wiem, 40, Na co Lawrence'a Strolla stać, no to można <laughs> się rzeczywiście skusić. Tym bardziej dla Lawrence'a Strolla jest to ważne. Oczywiście z jednej strony ściągając Neweya zwiększa swoje szanse na to, żeby może ściągnąć do siebie Maxa Verstappena, teraz czy trochę później, ale też biorąc do siebie Neweya zwiększa szansę Lawrence Stroll na to, żeby w ich ekipie pozostał Fernando Alonso, a na tym staremu Strollowi też przecież bardzo zależy i tutaj nie ma co tego zupełnie ukrywać. Bardzo jestem ciekawy, w którą stronę to pójdzie. A teraz opowiem Wam trochę o logistyce i o tym, jak sprawnie działa Formuła 1. Opowiem to na przykładzie ekipy Williams. W piątek w Australii rozbity samochód przez Alexa Albona, brak dodatkowego nadwozia, którego nie będzie jeszcze w Japonii, ma być dopiero na Chiny. No i słuchajcie, od razu po tej kraksie, od razu kiedy oceniono, że tego samochodu nie da się naprawić na torze, od razu rozpoczęła się akcja, reanimacja, żeby zdążyć na Japonię. Ten samochód, to co z niego zostało w zasadzie to nadwozie, ten monokok wpakowany do samolotu, wysłany czym prędzej do Wielkiej Brytanii. No i w poniedziałek o 2 w nocy już byli w stanie rozpocząć pracę przy tym samochodzie, bo wiedzieli, że mają 2 tygodnie do Japonii, w międzyczasie święta, więc też troszkę to utrudnia sprawę. W każdym razie trzeba było mocno nad tym popracować, więc ani minuty tutaj straconej nie mogło być. Dodatkowo jeszcze James Vowles opowiadał, że żeby usprawnić cały proces i żeby rzeczywiście o 2 w nocy ci ludzie mogli usiąść do tego samochodu i powiedzieć: dobra, wiemy co robimy, to, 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 działamy. Oni już w Melbourne robili specjalne fotografie, analizowali, robili różne testy też wytrzymałościowe, żeby sprawdzić, co rzeczywiście trzeba naprawić, co trzeba wymienić, co po kolei zacząć robić w tych pierwszych godzinach prac nad naprawą samochodu. Więc taka mała ciekawostka. Samochód będzie gotowy na Japonię. Mają być nawet jakieś poprawki w Williamsie, mimo tego, że nie mają trzeciego nadwozia, to poprawki na Suzukę przywiozą. Teraz dwa słowa o pieniądzach, jakie zarobił wyścig w Las Vegas, a w zasadzie nie sam wyścig, ale miasto, bo opublikowano taki raport, co wyścig dał Las Vegas. No i wiem, że ten wyścig na początku nie cieszył się jakąś wielką popularnością wśród kibiców, ale patrząc na to, jakie są wyniki, pozostanie w kalendarzu jeszcze na trochę na pewno. No, generalnie zarobili bardzo dużo, z samych podatków wpłynęło ponad 70 milionów dolarów. Formuła 1 też wydała mnóstwo pieniędzy, żeby usprawnić i poprawić pewne rzeczy związane z infrastrukturą w tym mieście. No i co ciekawe, słuchajcie, kibic Formuły 1, który przyjechał na wyścig do Las Vegas, wydał około ponad 3,5 razy więcej niż zwykły turysta podróżujący do Las Vegas. No, został tam przez parę nocy, Często turyści do Las Vegas przyjeżdżają na, nie wiem, weekend, po prostu się zabawić. Tutaj trochę ten pobyt był wydłużony i średnio, to jest w ogóle ciekawa kwota, trochę duża, ale zastanawiam się, no ale to też średnia. Średnio wydał taki kibic 4000 dolarów, no 400 dokładnie, więc solidnie, ale myślę, że ci najbogatsi, których tam było jednak całkiem sporo, mogli tę statystykę mocno zawyżyć. Dużo zarobili lokalni pracownicy, ponad 50 milionów, stworzono 7 tysięcy miejsc pracy, więc bardzo zadowoleni są w mieście z tego, co się działo wokół Formuły 1. Są minusy, narzekano, niektórzy właściciele biznesów narzekali, to już wcześniej się o tym mówiło, że trochę mniej zarobili przez to, że mieli zamknięte ulice, były też problemy z podziałem obowiązków i problemy operacyjne. Na to też miasto samo wskazywało między Formułą 1, FIA i samym miastem, ale generalnie liczby się zgadzają, pieniądze się zgadzają, więc wyścig w Las Vegas zagrożony nie jest. Zagrożona jest za to ekipa Sauber problemami na pit stopach. To działo się w każdym dotychczasowym wyścigu w tym sezonie. No i to jest związane z tym, że nakrętki na ten sezon wykonano z bardzo lekkiego materiału. Miało to poprawić całą procedurę, nawet nieco ją przyspieszyć, a skończyło się tak, że to tylko pogorszyło sytuację. No i tych problemów na pit stopach jest mnóstwo. No i na razie mówią w Sauberze, że wcale w Japonii to się nie poprawi, bo oni od początku sezonu już wiedzieli, że muszą to poprawić. Rozpoczęli dyskusję ze swoimi dostawcami tych nakrętek, ale oni powiedzieli spokojnie, my to musimy wyprodukować, zrobić, więc trochę czasu to zajmie. No i do Japonii jeszcze nie będą w stanie dowieść tych nowych nakrętek, więc trzeba będzie radzić sobie z tym, co mają. To nie jest tak, że mechanicy popełniają jakiś błąd, to po prostu jest związane ze sprzętem, jakim dysponują w Sauberze, więc może być tak, że nawet jeśli <laughs> pojadą dobrze w kwalifikacjach, to wyścig może mieć dla nich średni przebieg ze względu właśnie na problemy na pit stopach. Ode mnie na dziś to tyle. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Dziś taki odcinek ekspresowy. Zatem dzięki, do zobaczenia. Cześć, cześć.